Przyjaciel mój ogon ma i kocham go ponad świat. Przyjaciel mój ogon ma. Gdy ci smutno i szaro dokoła i nie wiesz, co robić masz. Z Kieszonkowa przybędzie wnet przyjaciel, co szczęście ci da. Gdzieś jakiś zwierzak pragnie z całych sił spędzać z tobą każdy dzień. Wystarczy, że życzenie powiesz, a on zjawi szybko się. Przyjaciela znajdziesz na zawsze tu, on miłością cię swoją obdarzy. Niechaj smutki odejdą w cień. Uśmiechnij się, bo nastał nowy dzień. Przyjaciel mój ogon ma i kocham go ponad świat. Przyjaciel mój ogon ma i kocham go ponad świat. Przyjaciel mój ogon ma.
Wielka odpowiedzialność. Część pierwsza.
Dobrze spałeś? No tak, przepraszam, bez bransoletki cię nie rozumiem. <laughs>
Nareszcie! Nie lubię strzępić języka po próżnicy.
Tak wiem. Musimy uważać. Nasza rozmowa to przecież tajemnica.
Dobra, będę uważał. Chodźmy już, musimy znaleźć Ami. Tylko gdzie mamy zacząć? Miasto jest takie ogromne, troszeczkę się go boję.
Pomyślmy, gdzie ona może być. Wiemy, że nie zna miasta, więc pewnie jest zagubiona.
Dokładnie tak jak ja.
Tak, tak jak ty. Co byś zrobił na jej miejscu?
Schowałbym się.
A potem?
Wychodziłbym tylko po to, żeby jeść.
Jasne, nawet księżniczki jedzą. Brawo, Magic! Przeszukamy miejsca, w których koty się stołują.
Super!
Ale tata nie pozwoli mi wyjść samej do miasta. Jestem jeszcze za mała.
Chyba że poszłabym z nim.
Chyba nie wyjawisz mu sekretu, co?
Nie, pewnie i tak by nic nie zrozumiał. Ale wiesz co? Tak się składa, że mój tata jest przewodnikiem. Pójdziemy z nim na wycieczkę i wtedy poszukamy Ami.
Nie. Nie mogę zabrać cię ze sobą, Flo.
Tato, proszę!
To moja praca, a nie zabawa. Ile razy mam ci to tłumaczyć?
Oj, wiem, ale w domu jest tak strasznie nudno.
Musisz być cierpliwa. Niedługo zacznie się szkoła. No i co zrobisz z psem?
Zabiorę go ze sobą. Jesteśmy przyjaciółmi. Co?
Ty go rozumiesz?
Robi tak, kiedy chce, żeby go pogłaskać.
Mina!
Jaka mina?
Zrób smutną minę, taką!
Dobrze, tato, zostanę w domu. O.
Och, nie smuć się.
No cóż, skoro nie mogę iść.
No dobrze.
Dziękuję!
<laughs>
Pomnik postawiono na placu w połowie XIX wieku. Upamiętnia wyjątkową odwagę i poświęcenie królewskich oddziałów. Proszę zwrócić uwagę na niezwykłą dbałość o szczegóły, którą wykazał się artysta. Mam na myśli przede wszystkim zbroję rycerza i sylwetkę konia.
Pogadajmy z nimi.
Spójrzcie Państwo na ten charakterystyczny emblemat umieszczony na cokole. Rzeźba wykonana
Nie jest przyjaźnie nastawiony.
który
Nie bój się.
Kogo? To tylko kot. Chcemy zadać kilka pytań.
Odejdźcie, bo oberwiecie!
Nie mamy złych zamiarów.
Ej, rozumiesz, co mówię? Jakim cudem?
To długa historia, ale tak, rozumiem.
Czego właściwie od nas chcesz?
Szukamy pewnej pięknej syjamskiej kotki. Wabi się Ami i całkiem niedawno zjawiła się w mieście.
Proszę, pomóżcie nam.
Widział ktoś te Ami? Ja nie.
Nie widziałem. Zadowoleni? Zostawcie nas, chcemy coś zjeść.
Mówicie prawdę?
Zarzucasz moim przyjaciołom kłamstwo?
Nie, skądże? On tylko bardzo tęskni za Ami i chce ją odnaleźć.
Niestety nie mogę wam pomóc.
Flo, idziemy dalej.
Już, już!
Załóż mi obrożę.
Słusznie. Dzięki, że mi przypomniałeś, jakiś ty mądry.
Cześć, Peter!
Witaj, Mary. Masz dziś tę samą trasę?
A, tak, przyjechałam z grupą turystów. Czy ta urocza dziewczynka to twoja córka?
Tak, to jest Flo. Nie chciała siedzieć sama w domu. Mary też jest przewodnikiem.
Dzień dobry, pani.
Cześć, Flo. Miło, że towarzyszysz tacie. Spędzisz z nim więcej czasu. Martina też wpadła na taki pomysł. Niestety ostatnio nie tryska humorem.
Nie, to nie tak, mamo.
Martina tęskni za Włochami. Do niedawna mieszkałyśmy w Toskanii. Miała tam wielu przyjaciół.
Nie martw się, minie trochę czasu i przywykniesz. Tak jak Flo.
O! Co to jest?
Pamiątka z Włoch.
Bardzo tęsknisz, prawda?
O tak ogromnie, za wzgórzami i za drzewami. Wszędzie były drzewa, na jednym z nich miałam swój własny domek. Co się stało twojemu psu?
Aha, nie mam pojęcia.
Chodźmy, na nas już czas. Pa!
Pa! Niesamowite! Twarz Martiny pojawiła się na klejnocie przyjaźni.
Flo, wyglądasz, jakbyś zobaczyła ducha.
Nie, wszystko w porządku, tato.
Twarz Martiny pojawiła się w klejnocie z jakiegoś powodu.
Być może klejnot przyjaźni chce nam powiedzieć, że potrzebny jest jej zwierzak.
Tak, musimy wrócić do Kieszonkowa. Tylko nie wiem jak.
Spróbuj sobie przypomnieć, co zrobiłaś, żeby znaleźć się tutaj, na ziemi.
Nic nie zrobiłam. Klejnot wszystkim się zajął.
No tak, masz rację.
Zaraz, chwila. Jednak coś zrobiliśmy. Królewscy strażnicy powiedzieli, że klejnot spełnia szczere życzenia prawdziwych przyjaciół. Pamiętasz?
Możemy spróbować.
Mój pies i ja razem na zawsze. Tylko o tym marzę.
Kocham go ponad świat.
Moja pani i ja razem na zawsze.
Przyjaciel mój ogon ma.
Tylko o tym marzę.
I kocham go ponad świat. Przyjaciel mój ogon.
Udało się! O, co mówisz? Dziękuję, ześlizgnęła się.
Już lepiej? Teraz mnie rozumiesz?
Tak. <laughs>
Wspaniale!
O, to Mela i Balun! Cześć!
Hiro i William też tu są.
Flo, Magic, to naprawdę wy?
Jak miło znów was widzieć!
Wzajemnie witajcie!
O, cześć!
Gdzie byliście?
Witajcie! O!
Myśleliśmy, że wrócisz z księżniczką.
Masz o niej jakieś wieści? Niestety, nie. Ale Magic i ja na pewno ją znajdziemy.
O tak, wszyscy w ciebie wierzymy. W was wierzymy.
Musimy wybrać dla niej przyjaciela. I dlatego potrzebuję waszej pomocy.
A więc wróciła!
I ten jej głupi pies też.
No, nie lubię go.
Ani ja.
A moja siostra? Jej nie ma, prawda?
Nie, dziewczynce nie udało się jej znaleźć.
Doskonale, wspaniała nowina.
Ale to jeszcze nie wszystko. Dziewczynka ma połowę klejnotu przyjaźni.
Wiem o tym.
Ale nie wiesz, że pojawiła się na niej twarz innej dziewczynki.
Więc to dlatego wróciła. Po zwierzaka dla jakiegoś dziecka. Odważna jest. Może pokrzyżować moje plany.
Imo! Imo!
Cisza! Nie widzicie, że myślę?
Ale Imo!
Ile razy mam powtarzać, żebyście byli cicho, kiedy się zastanawiam?
Jak śmiesz, co ty wyprawiasz?
Przyjrzyj się klejnotowi.
To mały owczarek.
Co to znaczy?
Klejnot pomaga wybrać zwierzaka. Pokazuje wizerunki tych, którzy są sobie przeznaczeni.
Myślałem, że to kieszonkopedia wybiera.
No, wszyscy wiedzą, że to magiczna księga.
Oczywiście, że tak, ale magia działa tylko we właściwych łapach. Kieszonkopedia to jedynie narzędzie. Prawdziwa siła tkwi w tym, kto jej używa i wewnątrz klejnotu przyjaźni. Brylant Flo pokazuje twarz dziewczynki.
No tak, ale co z tego?
To jest nasza wielka szansa, skoro już wiemy więcej od niej.
Mamy mnóstwo czasu, żeby znaleźć psiaka i przygotować zasadzkę.
Odbierzemy Flo drugą połowę brylantu, wykorzystam potęgę klejnotu przyjaźni i wkrótce obejmę władzę w kieszonkowym królestwie!
W tej księdze są imiona wszystkich mieszkańców Kieszonkowa.
Kieszonkopedia pomagała księżniczce Ami dokonywać wyboru.
Powiedzcie mi, jak to działa? Tego nikt nie wie.
Jedynie księżniczka zna sekret magicznej księgi. Wiemy tylko, że dotykała jej i magia zaczynała działać.
Mogę spróbować? Kieszonkopedio, pomóż mi tak, jak pomogłaś księżniczce Ami. Nic się nie dzieje. Przykro mi.
To nie twoja wina, tylko księżniczka miała moc.
Nie mów o niej w czasie przeszłym. Jestem pewna, że do nas wróci.
Ale co robić?
Tylko mędrzec zna odpowiedź.
O, Onigustio! Jestem pewien, że pomożesz nam wybrać właściwe zwierzę. Tak?
Mój drogi Williamie, jesteś najmądrzejszym ze strażników, a jednak masz rację i jej nie masz.
No nie, znowu nie rozumiem ani słowa.
Masz rację, że potrzebujesz pomocy i nie masz, bo ja ci jej nie udzielę. Tylko ona może ci pomóc, została wybrana.
A jeśli zawiodę, co wtedy będzie?
Magiczny świat Kieszonkowego Królestwa istnieje po to, by kojarzyć dzieci i zwierzęta. Jeśli to się skończy, Kieszonkowe Królestwo przestanie być potrzebne.
Czy to znaczy, że może zniknąć?
O, lepiej było, jak go nie rozumiałem.
Wersja polska Studio Genetics Film.